Dzień dobry, przed nami kolejny program Rozmowy Rzeszów Info. Dzisiaj naszym gościem jest radny miasta Rzeszowa, pan Mateusz Maciejczyk.
Witam serdecznie drogich widzów.
Dzisiaj porozmawiamy trochę o naszym mieście i trochę o samym panu radnym. Panie Mateuszu, minął już ponad rok od wyborów samorządowych. Mamy w mieście taką wyjątkową chyba sytuację, gdzie prezydent nie ma większości w Radzie Miasta. Jak ta współpraca od środka wygląda? No jakby pan mógł podsumować ten pierwszy rok działalności Rady z prezydentem?
O, i to jest bardzo dobre pytanie, bo ta sytuacja, która ma miejsce obecnie w Rzeszowie, nie wydarzyła się już od kilkunastu dobrych lat w zasadzie w naszym samorządowym mieście Rzeszów. E, mamy swego rodzaju kohabitację, mm, czyli większość w Radzie Miasta jest przeciwna większości władzy wykonawczej, którą jest prezydent i całe kolegium prezydenckie. Żeby tak podsumować, klub PiS i klub Razem dla Rzeszowa w sumie ma trzynaście głosów, kluby Platformy, Koalicji Obywatelskiej w zasadzie, który zrzesza nie tylko członków Platformy Obywatelskiej, bo trzech w zasadzie członków jest z innych ugrupowań bądź jest niezrzeszonych, w tym również ja jako reprezentant, reprezentant Polskiego Stronnictwa Ludowego, jest koleżanka Marta i jest przewod-, wiceprzewodniczący Andrzej Dec, który wystąpił również z Platformy.
Tym pan.
Więc na czwórkę radnych, znaczy na siódemkę radnych czterech jest z Platformy, trzech nie jest. I oczywiście mamy klub prezydencki, Rozwój Rzeszowa dwa zero, Konrada Fiołka, który, w którego skład wchodzi pięciu radnych. Sytuacja wygląda, znaczy ja powiem w ten sposób. Ja jestem radnym, który wszedł w minionej kadencji w połowie i ma, mam takie porównanie, jak działała tamta rada, jeżeli chodzi o całą, całą organizację naszych posiedzeń. A jak wygląda ta rada? Niestety sami widzowie pewnie też zauważyli, w naszym mieście dochodzi do sytuacji, kiedy te obrady przeciągają się nawet do wpół do drugiej w nocy. I to nie raz, bo to nie jest już wyjątek, że mamy po prostu takie obrady nocne, tylko to są takie nocne posiedzenia. Co do samej współpracy pomiędzy większością Rady Miasta a prezydentem miasta, bywa różnie. W ostatnim roku miało być sprawniej, jeżeli chodzi o te kwestie związane z procedowaniem posiedzeń. Miało być lepiej dla mieszkańców. Niestety w mojej ocenie nie jest ani lepiej, ani sprawniej. Dochodzi do sytuacji absurdalnych wręcz, jak chociażby uchwała o transparentności podjęta większością głosów PiSu i Razem dla Rzeszowa. Ja jestem, od razu zaznaczam, wszyscy moi koledzy i koleżanki są za tym, żeby wszystkie finanse były jak najbardziej transparentne. Tylko ja wielokrotnie zaznaczałem, że taka uchwała niesie ze sobą skutki finansowe i skutki robocze dla całego miasta. Mianowicie ktoś te dokumenty musi ręcznie przygotować, bo na dzień dzisiejszy niestety nasz urząd nie ma jednolitego, usprawnionego programu, który byłby w stanie wygenerować czy raporty, czy rejestry z faktur, czy nawet rejestry umów w sposób szybki. Więc ktoś musi do tego ręcznie siąść. W każdym wydziale podejrzewam co najmniej jedna osoba i przygotować, zanonimizować radnym taką informację. Więc ja mówię, zaczynajmy od początku i dziwię się, że rozsądne osoby, które weszły w skład tej Rady Miasta, podejmują tak irracjonalne nieraz decyzje i takie uchwały.
Ale pomimo braku tej większości, ostatnie głosowanie yy, udzielone wotum zaufania prezydentowi.
Tak.
Prezydent uzyskał y, absolutorium, część również głosami Prawa i Sprawiedliwości.
Też była taka sytuacja.
Czy, co zdecydowało o takim głosowaniu?
Co zdecydowało? Pewnie rozsądek zdecydował.
Bo tam był podział, prawda? Część po, radnych z, z PiSu zagłosowała przeciwko, część za.
Dokładnie. Tu trzeba nadmienić, że cały klub PiSu nie zagłosował za udzieleniem wotum zaufania panu prezydentowi. Niemniej jednak znalazło się kilku radnych, którzy udzielili. Dlaczego? To trzeba byłoby zapytać tych radnych. Prawdopodobnie dlatego, że nie mieli żadnej dyscypliny partyjnej wprowadzonej na czas tego głosowania, zresztą bardzo ważnego głosowania, jeżeli chodzi o prezydenta. My w klubie Koalicji Obywatelskiej, rozmawiając też z innymi radnymi, mamy swoje uwagi co do aktualnej działalności Urzędu Miasta, bo to nie jest tak, że wszystko jest kolorowo i wymaga. W zasadzie nasi radni akcentują te najmniejsze inwestycje osiedlowe jakie ta, jako taki priorytet działalności naszego ratusza. I
No bo też wyjaśnijmy, pan zagłosował za, czy udzielił pan ten, tego wotum zaufania?
tak.
Co pana skłoniło do tego, żeby jakby poprzeć pana prezydenta, czy poprzeć, no, udzielić mu tam wotum zaufania?
Powiem przede wszystkim, musi być podstawa, żeby nie udzielić wotum zaufania. Tutaj tej podstawy nie odnaleźliśmy. Finanse są realizowane w sposób prawidłowy. Mieliśmy, zresztą Regionalna Izba Obrachunkowa każdorazowo musi się wypowiedzieć na ten temat i na te kwestie. Inwestycje są realizowane, mówię o tych dużych inwestycjach, więc nie powinniśmy kierować się politycznie przy takich głosowaniach, tylko patrzeć właśnie pod kątem rozwoju naszego miasta. Czy prezydent wykonuje swoje zadania, czy nie wykonuje swoich zadań. Natomiast jeżeli mamy kwestię taką, że ktoś głosuje nie, bo nie, to taka uchwała mogłaby być też oddalona przez wojewodę, bo może być za, zawsze zaskarżona przez prezydenta, nawet jakby to wotum zaufania nie zostało udzielone. Więc tych konsekwencji nieudzielenia wotum zaufania w przypadku nie, bo nie, a nie było żadnej argumentacji tak naprawdę takiej oczywistej, żeby nie udzielić tego wotum zaufania, no spowodowałoby to, że prawdopodobnie uchwała by <laughs> została zaskarżona do sądu. Jeszcze wojewoda w międzyczasie musi się ustosunkować do podjętej decyzji przez Radę Miasta i prawdopodobnie mogłaby zostać nawet uchylona, a mówię to jako prawnik. Niemniej jednak nie było aż takich argumentów na nie, żeby prezydentowi nie udzielić tego wotum zaufania.
czy później absolutorium. Z prostej przyczyny. Jak popatrzymy się na nasze miasto, finanse są wydatkowane w miarę rozsądnie. Oczywiście są, jak wejdziemy w szczegóły, w te detale, są możliwości płaszczyzny, gdzie moglibyśmy poszukać oszczędności, inaczej zarządzać tymi finansami. Niemniej jednak chociażby ostatnia konferencja przecież przy zmianie banku, który nas obsługiwał do tej pory jako Urząd Miasta Rzeszowa, teraz będzie obsługiwał, nie będę tutaj robił reklamy, ale ta zmiana pozwoliła na zaoszczędzenie prawie sześciu milionów złotych i to w zasadzie to jest tylko przy zmianie bankowości, więc jak widać służby rachunkowe reagują natychmiast. Co do inwestycji powiem w ten sposób. Wielu przeciwników zarzuca prezydentowi, że no nic się w mieście nie dzieje. Ja nie mogę zgodzić się z, z tego typu opinią, bo sam optowałem od wielu lat za budową obwodnicy północnej. To jest droga od ulicy Krogulskiego przez osiedle Baranówka, łącząca ulicę Krakowską. I w tym już mamy w zasadzie, jest po przetargu na budowę tej, tej drogi. Czekamy teraz tak naprawdę, to są kwestie proceduralne, bo wykonawcy się odwołują, ale idzie du- bardzo duża inwestycja, która skomunikuje w zasadzie północną część miasta i dwie główne arterie, nawet trzy, bo mówimy jeszcze przecież o wlocie z S dziewiętnaście. Tak samo jest kwestia przebudowy Wieniawskiego, P C L A. Przecież P C L A tak naprawdę temat
Ale czekaliśmy dużo lat, że tak powiem, na P C L A.
bardzo długo, ale to też nie było związane z... Znaczy ja muszę powiedzieć tak, akurat P C L A, ja jestem, ja mam mocno takie odczucia suche, żeby nie powiedzieć czegoś bardziej dosadnie odnośnie tej inwestycji, bo
No, sprawy z działkami, z finansowaniem i tak dalej. Przerost formy nad treścią?
nawet nie tyle. Ja uznaję, tak jak zrobiliśmy to w małym, na małym osiedlu, na osiedlu Baranówka, kompleks sportowo-rekreacyjny, gdzie w jednym miejscu skupiliśmy kilka drobnych inwestycji o charakterze sportowo-rekreacyjnym, które są cały czas wykorzystywane. Tak chciałbym, żeby taka była właśnie wizja rozwoju inwestycji sportowych w naszym mieście, czyli nie rozdrabniamy się po całym mieście co do tak olbrzymich inwestycji, tylko szukamy terenu jednego i podaję tu za przykład Iglopol Dębice, gdzie w jednym miejscu mamy do dyspozycji stadion, mamy do dyspozycji halę, lodowisko. Oprócz tego, oprócz tego jeszcze jest kwestia związana z e, tymi wszystkimi dookoła boiskami sportowymi. I tak właśnie P C L A powinno być budowane, nie w centrum osiedla, bo mówimy tutaj o gwardzistów i w zasadzie Króla Augusta.
Tam były nieruchomości wolne od zabudowy, tylko teraz tam powstają bloki, prawda?
Znaczy, jeżeli byśmy zabezpieczyli jako miasto teren od Witosa w zasadzie, od alei do całej sportowej, te, te wszystkie kilkadziesiąt hektarów, gdzie już są budowane budynki, to wtedy jak najbardziej świetny teren rekreacyjno-sportowy, gdzie można byłoby tam budować lodowisko w późniejszym czasie, hale, nawet poszerzać te drogi. Chociaż ja twierdzę, że tego typu inwestycje powinny być wyprowadzane poza miasto, a nawet budowane w innej gminie Na takiej zasadzie, jak się robi, czyli miasto Rzeszów na przykład kupuje działkę w gminie Trzebownisko i gdzieś przy węźle na przykład autostradowym albo drogi ekspresowej w niedalekiej odległości kil-, kil-, kilometra, półtora realizuje się szeroki kompleks. I tu tak podpowiem, że liczyłem się, że tego typu inwestycja jak P C L A powstanie właśnie w miejscu, gdzie ma powstać aquapark. I w jednym miejscu mielibyśmy świetne, skomunikowane, powiedzmy sobie, centrum sportowe, gdzie byłby P C L A, gdzie można byłoby wybudować później boisko czy tor żużlowy kiedyś w przyszłości, jakieś miejsce plenerowe pod imprezy i koncerty, wrzucić tam do tego aquapark, wybudować korty tenisowe i wtedy mielibyśmy w jednym miejscu świetny kompleks sportowy w naszym mieście, prawda? Bez takiego rozdrabniania się. No proszę zobaczyć zresztą, drodzy widzowie, jeżdżąc, korzystając z infrastruktury sportowej w mieście, jak wygląda obecnie sytuacja w Rzeszowie z kompleksami sportowymi. Mamy basen na Matuszczaka, mamy basen na Rosirze, mamy te osiedlowe baseny, mamy kilka kompleksów, y, boisk sportowych, teraz będzie jeszcze P C L A, mamy U C L E, prawda, na, na Cichej.
Ja to byłoby ciężko wszystko zamknąć w jednym miejscu, no to może dobrze, że to jest w kilku miejscach.
Nie do końca ciężko. Czy to jest dobrze? To rodzi później szereg trudności dla mieszkańców mieszkających obok i ja się tak śmieję i żartuję w zasadzie.
To Baranówka by nie chciała takiego dużego obiektu obok siebie?
Nie. My mamy, mieszkańcy Baranówki, to i to powiem, ma, mają park Sybiraków, w zasadzie osiedla generała Andersa i na tym parku Sybiraków ym, są organizowane dwie duże imprezy. To jest koncert Jednego Serca, Jednego Ducha i Europejski Stadion Kultury był też organizowany. Proszę mi wierzyć, tyle telefonów, co było anty, jak się zaczynały próby i potem ten koncert i ta głośna muzyka, bo to dudniły po prostu te bloki i te szyby i te ściany. No i mieszkańcy nie chcą mieszkać w pobliżu takiego kompleksu. Zresztą już są zgłoszenia z mieszkańców właśnie z okolic bulwarów, żeby nie robić tak często imprez tego typu. A każde wydarzenie sportowe to jest niestety utrudnienia w przypadku komunikacji, utrudnienia w przypadku norm hałasu i szereg innych rzeczy, już o miejscach parkingowych nie wspomnę.
Nigdy nie pogodzimy tych dwóch, dwóch stron.
Nie.
To też jakie są, są biegi w Rzeszowie, no zamykane są ulice, to dużo komentarzy, czemu biegają po mieście na przykład, prawda?
Dokładnie tak, ale no, Europa jednak idzie w takim kierunku, że duże kompleksy sportowe są wyrzucane za miasto, tak?
To może będzie nowy stadion piłkarski, to będzie poza miastem.
Znaczy ja też nie jestem zwolennikiem, żeby budować pięć stadionów, <laughs> chyba że będziemy mieć dwie drużyny ekstraligowe, prawda? Natomiast no też bez sensu jest budować kompleks, żeby stał pusty, tak?
No dokładnie.
Musi być w tym rozsądek wszystko.
To trochę o tych inwestycjach porozmawialiśmy, mówiliśmy o tych sportowych. Czy jest jakaś jeszcze inna inwestycja, na którą Pan tak szczególnie czeka, żeby ją spełnić?
Znaczy, tak, no nie jest aż tak duża, chociaż będzie kosztowała pewnie kilkadziesiąt milionów złotych, a mianowicie przebicie Alei Okulickiego do ulicy Miłocińskiej. To jest taka Półtora, w zasadzie dwukilometrowy niespełna odcinek drogi, który domknie nam obwodnicę wewnętrzną naszego miasta Rzeszowa i skomunikuje, a w zasadzie rozładuje ruch na całej Alei Wyzwolenia. Także tak, to jest inwestycja, która nie ma jeszcze do końca początku, bo jest tylko zabezpieczony teren od lat siedemdziesiątych w zasadzie pod miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, ale ten fragment drogi po, zaraz po obwodnicy północnej trzeba zrobić jak najszybciej i zrealizować go, chociażby dlatego też, żeby skomunikować północną część miasta linią autobusową w sposób niekolidujący, bo osiedle Baranówka to jest osiedle, które liczy na dzień dzisiejszy około dziewięć tysięcy osiemset mieszkańców, a autobus jest puszczony tylko z jednej strony tego osiedla i mało tego, jeszcze w, na osiedlu Miłocin są plany, żeby wybudowane zostało starostwo powiatowe i my musimy skomunikować w jakimś stopniu te instytucje i nasze osiedla. Zresztą jak powstanie obwodnica północna, zostaną zrealizowane wszystkie te przebicia, jak chociażby drogi lokalne do ulicy Ropczyckiej. Tam będzie, tam będą tysiące kolejnych mieszkańców, bo tam są wydane pozwolenia na budowę w zasadzie na blok, który ma mieć od dziewięciuset do tysiąca stu mieszkań, więc to już będzie taki ogrom ludzi, które, którzy będą korzystać na pewno z, z naszej infrastruktury miejskiej.
Jeszcze przechodząc do samej Baranówki, to trochę o niej już powiedzieliśmy. Słynie pan, można tak powiedzieć, że pan bardzo aktywnie działa na rzecz swojego osiedla, a nie myśli pan, że w Radzie Miasta trochę brakuje takich osiedlowych aktywistów, którzy tak mocno by zapobiegali, zabiegali o sprawy swoich osiedli?
Panie redaktorze, powiem w ten sposób. Ja nie oceniam pracy innych radnych. Powinni to zrobić mieszkańcy raz, teraz na pięć lat, wcześniej na cztery lata przy urnie wyborczej i w trakcie trwania kadencji po prostu wnioskując czy zabiegając o ich wsparcie i pomoc. Czy brakuje aktywistów? Na pewno chciałbym, żeby te rady osiedla, jakie są, to są nasze jednostki pomocnicze, zostały w sposób realny umocowane w, w naszym mieście, bo przyznam, że ja się wywodzę z takiego trzonu rad osiedlowych, gdzie wspólnie z naszymi działaczami osiedlowymi, mieszkańcami w zasadzie, pro publico bono, nieraz dokładając duże pieniądze do interesu, organizowaliśmy różne rzeczy i żałuję tylko tego, że te rady są nietraktowane po partnersku z, przez miasto i to nie jest sytuacja, że teraz się tak dzieje, to jest sytuacja, która trwa już lat dziesięć, w zasadzie dwie co najmniej dekady i teraz trwają prace w zasadzie i pomysły są różne na to, żeby zdelimitować osiedla, może stworzyć dzielnice, Ja jestem przeciwnikiem likwidacji osiedli, to od razu zaznaczam. Wolałbym docenić w jakiś sposób, nawet finansowo, ludzi działających w tych radach osiedli i dać im jeszcze jakieś kompetencje poza samym stricte opiniowaniem dziwnych inwestycji, bo no, działalność w Radzie Osiedla jest ciężką działalnością i to wszystko zależy tak naprawdę od zespołu ludzi, którzy są w tej Radzie Osiedla i jak tą działać.
Też rada chyba radzie nierówna, prawda? Są różne poziomy zaangażowania w tych radach miasta, czy radach osiedli.
Na pe- Na pewno tak. Teraz spotyka się taką sytuację i widzimy to w zasadzie na co dzień, że jest zbyt mała aktywność wśród moich rówieśników, wśród osób młodszych.
Jak to pobudzić, taką aktywność?
Nie mam na dzień dzisiejszy złotego środka. Jakbym miał, to zapewne już bym to zrobił, ale przyznam, że tutaj też widzom podpowiem, że planuję coś zrealizować tak, żeby właśnie to, co się udało nam dokonać na Baranówce, robić i realizować na innych osiedlach, bo to jest dobry kierunek i bardzo się cieszę, że inne rady, tak jak my zresztą czerpiemy z innych rad osiedli, tak inne rady też czerpią z naszej i robią podobne rzeczy u siebie. No bo co jak nie, kto jak nie my jesteśmy tak naprawdę i wiemy najwięcej, co się powinno dziać na naszym osiedlu.
To jeszcze przy Baranówce zostając, co nas czeka na wakacjach, bo chyba są jakieś planowane atrakcje.
Tak, zapraszam drogich mieszkańców w zasadzie trzy razy w tygodniu na osiedlu Baranówka, w poniedziałek, środa i piątek są realizowane atrak- atrakcje na wakacje, to jest aktywnie, wesoło i rozrywkowo na osiedlu Baranówka, zabawy z animatorem od godziny siedemnastej do dziewiętnastej trzydzieści. Później w sierpniu, pod koniec sierpnia planujemy kino plenerowe. Dodatkowo w pierwszą sobotę września będzie bardzo duża impreza, taka nasza osiedlowa, Dni Osiedla Baranówka, realizowana w, przy współpracy z Rzeszowskim Domem Kultury.
Jeszcze takie ostatnie pytanie już bezpośrednio do Pana. Jakie Pan ma plany polityczne i aspiracje?
No to jest bardzo dobre pytanie. Wie pan, ja jestem urodzony jednak samorządowcem i powiem w ten sposób, że ja się w tym realizuję i odnajduję w tej roli, w które, gdzie jestem obecnie. Co do aspiracji politycznych, zobaczymy, co czas przyniesie tak naprawdę i w którym kierunku to wszystko pójdzie. Niemniej jednak nie widzę miasta i miejsca poza Rzeszowem tak naprawdę. Taka ciekawostka, nawet wybierając studia czy pracę, zawsze kierowałem się, żeby to było w Rzeszowie bądź w okolicy, przeważnie to było w Rzeszowie. I jestem bardzo mocno zżyty z tym miastem. Nie chciałbym wyjeżdżać gdzieś do innego miasta, chociażby do Warszawy, ale czas pokaże, co, co nam to przyniesie. Wizje na rozwój miasta są przeolbrzymie. Tak, z takich szerokich pomysłów czy koncepcji to coraz częściej rozmawiamy z, w różnych środowiskach o tym, w jaki sposób można byłoby te nasze linie kolejowe czy pociągi Tak zabudować, jak zrobiła to Warszawa z metrem, czyli czy istnieje realna szansa, żeby w perspektywie najbliższych dziesięciu, dwudziestu, może trzydziestu lat cały pociąg wsadzić w tunel bądź w wąwóz, żeby cała ta infrastruktura szła górą, a kolej szła gdzieś pod ziemią. I przyznam, że ten pomysł nie jest szalony, jak się na początku tak o tym pomyśli. Wiadomo, to jest inwestycja, która będzie kosztowała miliardy, niemniej jednak ona będzie kluczowa dla rozwoju naszego miasta, chociażby patrząc na połączenia tutaj i podkarpacką kolej aglomeracyjną, czy nawet tą szprychę, która tam kiedyś w planach jest do C P K, czy nawet kolej w Bieszczady. Jeżeli to by się udało zrealizować, to na pewno odciąży nam tutaj korki i ruch w mieście. Ten dwieście tysięcy aut, które wjeżdżają codziennie do naszego miasta, no nie będzie po prostu wjeżdżać.
To trzymamy kciuki za tą inwestycję,
A raczej plany.
na te plany. Dziękujemy za rozmowę i widzimy się na imprezie w pierwszą sobotę września, tak?
Zapraszam serdecznie szanownego pana redaktora i widzów.
Dni Osiedla Baranówka.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.